Cześć, podjechałem tutaj do takiego, do Holandii po jajka. Jest tutaj czterdzieści pięć sztuk za dziesięć jajek, ale to są jajka z podwójnym żółtkiem, to więc nie wiem, czy już takie widzieliście, ale tutaj właśnie takie są. Idziemy zobaczyć, czy pan ma takie jeszcze na stanie. Tutaj sobie sprzedaje. Tu są te jajeczka.
Euro. So, bitteschön.
Danke.
Schöne Weihnachten.
Tschüss. Danke gleichfalls. Tschüss. Ok, już kupione jajeczka. Zapakujemy. Są takie w trzech zapakowane, po, w jednym po piętnaście sztuk. No i w tych jajkach znajdują się dwa żółtka, więc tak inaczej trochę. Duże jaja. Myślę, że się opłaca czterdzieści pięć sztuk za dziesięć euro. Z takich jajek wrzucasz na patelnię cztery i masz całą patelnię jajecznicy. Dobra, zawijam się już na chatę. Jadę z Holandii teraz jeszcze na rybę i do domu powoli coś ogarniać. Trzymajcie się do następnego. Pamiętajcie o polubieniach, obserwacji i tak dalej. Cześć!